Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Konrad z firmy MatikStore.pl. Słuchajcie, w tym filmie chcieliśmy poruszyć temat, na co warto zwrócić uwagę, kupując planer, bo my zanim zaczęliśmy konstruować planery, ten planer, który tutaj widzicie, to sami byliśmy na etapie poszukiwania planera, zastanawialiśmy się, na co tam warto zwrócić uwagę, konstrukcja lepsza, taka, taka czy inna, więc postaram się Wam to przybliżyć w tym filmie. Od razu zaznaczę, że ten film nie ma na celu krytykowanie konkurencji, absolutnie. Dobrze, że ta konkurencja jest, można się po prostu czegoś od siebie nauczyć, można się czymś zainspirować. Każdy ma swoje rozwiązania i to jest w porządku. Sami sobie możecie wybrać wtedy model, który Wam bardziej odpowiada. Konstrukcja, którą tutaj widzicie, to jest konstrukcja, którą my jakby skonstruowaliśmy w oparciu o nasze doświadczenie z frezowania blatów i plastrów, bo w ogóle nasza historia zaczęła się od tego, że my zaczęliśmy od produkcji stołów z żywicą epoksydową. Tak pokrótce Wam to opowiem. Zaczęliśmy robić z żywicą epoksydową. Wywaliliśmy tam pierwszy stół, czy tam pierwszy taki mały stolik, później większy. No i po prostu mieliśmy problem z wyrównaniem tego blatu. Ci, co znają się na żywicy, wiedzą, że tej żywicy leci tam troszkę więcej. No i faktycznie tam pierwszy stolik żeśmy zrobili, wiecie, jakiś taki okrągły, taki chyba 60 cm średnicy, tam taka płytka kieszeń, nasypaliśmy tam kawy, to tam przeboje z tą kawą było, ale tu się nie będę zagłębiał w to. Zrobiliśmy to tak jak trzeba, zalaliśmy to później żywicą transparentną. Fajnie to wyszło, nadatek mieliśmy elegancko, skurcz żywicy troszkę był, zrobiło na menisk, ale idealnie prawie wylaliśmy tej żywicy troszkę więcej, że jak się nam to zbierze, to będziemy mieli fajną, fajną równą powierzchnię. I pamiętam, zawieźliśmy to do stolarza, który miał nam to wyrównać, ja tam wtedy z tym pojechałem, bo to akurat było w okolicy miejscowości, z której pochodzę. Zawieźliśmy to do stolarza, pokazałem mu, jak to wygląda i tak dalej. On tak popatrzył wszystko, mówi: słuchajcie chłopaki, nie ma problemu, zostawcie mi to. To kółko, co trzeba sfrezować, to było może, nie wiem, ze 30 cm, 40. No i pamiętam, że wziął to chyba nawet w poniedziałek, co pamiętam. Dwa dni później do mnie dzwonił z pretensjami, co ja mu to przywiozłem, żebym to zabierał w przysłowiową cholerę, bo nie da się tego szlifować. Tam chyba dwa papiery spalił na tym i po prostu nie był w stanie tego wyrównać. No to przyjechaliśmy, odebraliśmy ten blat, no i zaczęliśmy szukać właśnie czegoś, co pozwoli nam tę powierzchnię frezować, bo stwierdziliśmy, że na CNC takim profesjonalnym można to zrobić. To kosztuje tam kilkaset złotych chyba za metr kwadratowy, chyba że teraz to coś zmieniło. Stwierdziliśmy, że może warto sobie samemu taką konstrukcję zrobić i raz za czas z niej korzystać, a być może nawet świadczyć usługi dla ludzi, którzy mają takie same problemy jak my. No i wiecie, zaczęliśmy szukać. Tych konstrukcji na internecie było sporo, tam się chwalili, jedni krytykowali, drudzy chwalili. No i zaczęliśmy, wiecie, tak troszkę budować też te planery. Mieliśmy takie jakby kilka założeń w oparciu o to, co przerobiliśmy, czyli my tam może z drewna nie robiliśmy planera, bo uważaliśmy, że to jakby z drewna to jest raczej słaby pomysł. Skonstruowaliśmy chyba z rurek, to są wałki liniowe z łożyskami liniowymi, na pewno wiecie, o co chodzi, przynajmniej część z Was, one są okrągłe, czasami są okrągłe z podparciem. Na tym zbudowaliśmy konstrukcję, pamiętam, przyszła do nas te profile, do nas przyszły te rurki, zrobiliśmy tą konstrukcję fajnie. Te rurki się tak, słuchajcie, uginały, że mieliśmy tam pewien margines błędu, tak, że to wyprowadzimy później szlifowaniem, ale naprawdę te rurki to była katastrofa. Może wy macie inne doświadczenia, my mamy takie, że po prostu te rurki to była katastrofa. Nawet bez maszyny, która tutaj powinna się mieścić, one się uginały, chodziło to po prostu, no katastrofa była. Katastrofa, chyba żeśmy nawet spakowali i odesłaliśmy do osoby, która nam to sprzedała. No i dalej tam myśleliśmy, może jakiś profil, może jakiś profil zamknięty, tu jakieś wózki. Jakby na podstawie tego daliśmy sobie jakby takie, wyznaczyliśmy sobie kilka takich założeń, które ten planer miał spełniać. Po pierwsze, on miał być tani, czyli ta cena nie mogła być, nie wiem, 10 tysięcy złotych, bo to nie o to chodzi. Chodziło o to, żeby on był w przystępnej cenie, żeby nas na niego było stać, żeby on robił robotę i żeby po prostu pozwalał nam frezować te powierzchnie, które dla nas były wymagane. Czyli planer miał być możliwie duży, czyli ta powierzchnia robocza miała być duża, miał być prosty w obsłudze, miał w miarę dokładnie frezować, czyli wiecie, nie robić tam po przejeździe schodków, tak jak ja bym teraz jechał w tą stronę, jadę tu, wracam i mi tu robi na powierzchni schodek, tak? Miał nam tego nie robić, bo ten, kto robił kiedyś coś takiego, wie, że wyszlifowanie takiego schodka to jest naprawdę, no nie będę się tu po prostu rozgadywał, ale jest naprawdę bardzo ciężkie i bardzo czasochłonne. Więc szukaliśmy prowadnic, które są prowadnicami liniowymi, czyli mniej więcej ten wymiar trzymają tak jak trzeba. Drugą sprawą było też to, żeby ten planer w miarę dobrze wyglądał, tak żeby wyglądał profesjonalnie, mimo tej swojej, powiedzmy, tej niewygórowanej ceny. Dlatego, bo my sprzedając te stoły z żywicy, kręciliśmy, nagrywaliśmy filmy i chcieliśmy, żeby na tych filmach to wyglądało fajnie, ładnie, żeby klienci oglądając ten film stwierdzili, o, chłopaki robią fajną robotę, mają dobry sprzęt, widać, będzie to wszystko w porządku. Więc to musiało być w miarę ładne. Dodatkowo też postawiliśmy na robienie jakby zewnętrznych zleceń, czyli mówimy tak, Skoro my będziemy mieli taki planer, to może po prostu zrobimy swoją robotę i tam gdzieś na zlecenie <clears throat> będziemy frezować blaty tam dla kogoś, może ktoś ma takie same problemy jak my. No i też stwierdziliśmy, że to też to musi jakoś wyglądać, no przychodzi ten klient, przychodzi nam ten blat, my go tam mierzymy i tak dalej, stawiamy go na ten stół. No wiecie, żeby to nie było tam obdarte jakoś takie po prostu, musiało to jakoś wyglądać, żeby klient powiedział, o, oni zrobią nam dobrą robotę, tam trzeba za to zapłacić i nie ma problemu. My z tego co kojarzę, za takie frezowanie braliśmy chyba, pamiętam, 3 godziny pracy, to było coś 150-200 zł, już nie pamiętam dokładnie, ale myślę, że na taką prostą prowadnicę, słuchajcie, to jest całkiem dobry zarobek. Następne, na co zwracaliśmy uwagę, to ciężar. To nie mogło być ciężkie, dlatego, bo ja dzisiaj tutaj frezuję, jutro frezuję, a ona później przez tydzień leży w kącie. Więc musiałaby być na tyle lekka, żebym ja samemu wziął ją, ściągnął ze stołu, oparł o ścianę, a nie, że ja potrzebuję do tego, wiecie, konia, <laughs> żeby to ruszyć i przesunąć. Więc takie założenie było. Konstruując tę konstrukcję, tak jakby nabierając doświadczenia, stwierdziliśmy, że boki planera, te, które tutaj widzicie, one muszą spoczywać na stole, bo ciężar jest zbyt duży. Jeżeli to by wisiało w powietrzu, czyli byłoby podparte tylko na końcach, to ta górna belka, tu wózek, frezarka, te boki, dodatkowo opór frezowania powodują to, że ona w tym miejscu na środku zaczyna siadać. Jeżeli nie wierzycie w to, to zobaczcie sobie nieraz filmiki, tam widzimy, jak są frezowania na rurkach takich, no na tych wałkach liniowych, to tam nawet widać na tym, jak to siada. No my stwierdziliśmy, że dla nas było to niedopuszczalne. Woleliśmy zrobić coś tam stówkę drożej, ale żeby nie robiło nam dołka, bo jeśli my byśmy sobie robili tylko dla nas, to wiecie, tam może jakiś tam mały dołek, to tam pół biedy, ale klient, któremu robiliśmy frezowanie, później przyszedł, to wiecie, to ja mu stawiałem poziomicę na blat i tam po prostu jest idealnie. Więc tak miało być. No wiadomo, jeśli chodzi o takie rzeczy jak stabilność konstrukcji i tak dalej, to było takie dla nas ważne. No ale najważniejsze było dla nas to, żeby to frezowanie było po prostu równe, dokładne i żeby pracując na tym planerze, czy na tej konstrukcji, żebyśmy jej nie musieli, wiecie, tam co chwilę, nie wiem, malować, bo nie wiem, rolka mi przejechała, zdarła mi lakier albo coś w tym stylu, żeby to, wiecie, było takie w miarę, że tam po prostu nie musimy o to specjalnie dbać, o, tak powiem. Dlatego też zdecydowaliśmy się na anodowane profile. I teraz tak, stwierdziliśmy, że skoro taki planer już będzie i będziemy na nim pracować, to na pewno z czasem pojawią się jakieś nowe pomysły. Nie wiem, może kamerę tutaj dajmy, bo nagrywaliśmy filmy, może coś tutaj dołóżmy, może jakaś osłona.
Wiecie, i nagle stwierdziliśmy, że jakby profil konstrukcyjny aluminiowy właśnie z tymi rowkami to jest jakby takie jedno chyba z najlepszych rozwiązań, bo możliwość przeróbki tego jest po prostu niesamowita. To są jak klocki. Ja sobie tutaj dodam uchwyt, założę sobie kamerę, tu sobie mogę dopiąć do boku, założyć osłonę. I na końcu jak będę sobie chciał podpiąć, nie wiem, automatykę, to sobie dopinam po prostu kilka silników. Zresztą automatykę zobaczycie za niedługo u nas na filmie. Dopinam sobie i to już po prostu samo jedzie. Nie, tutaj nie ma. To sobie po prostu samo frezuje, a my się możemy tam, nie wiem, nawet piwka napić, tak. Oczywiście nie polecam picia alkoholu w pracy. Więc słuchajcie, no, z tych informacji, które Wam przekazałem, po prostu no, można powiedzieć, że powstała ta konstrukcja. Czy my na niej zdarliśmy zęby? Myślę, że zdarliśmy zęby. Sporo żeśmy na tym frezowali. W ostatnim czasie troszkę mniej, bo mieliśmy tam przeprowadzkę do jednego lokalu, do drugiego. No, dość długa historia, bądź w każdym razie za niedługo tych filmów pojawi się też u nas więcej. Na sam koniec, słuchajcie, powtórzę jeszcze raz, że ten film absolutnie nie ma na celu krytykowania po prostu innych firm, które produkują planery. Każdy ma, słuchajcie, jakieś takie swoje rozwiązania. My produkujemy taki, ktoś tam produkuje taki. Wy po prostu wybierzcie sobie ten, który Wam najbardziej odpowiada. Ja Wam po prostu przybliżyłem to, na co my zwracaliśmy uwagę, szukając planera. Słuchajcie, myślę, że wyczerpałem wszystko, co mogłem Wam powiedzieć. Słuchajcie, jakbyście mieli jakieś pytanie, to śmiało dajcie znać w komentarzach, tam też numer jest do nas, mail. Jakbyście mieli pytania, to śmiało piszcie, dzwońcie. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!